Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, a po tej półrocznej przerwie witam Was już w nowym farmingu, w Farmingu 22. Jest to pierwszy odcinek z tej serii i ci, którzy mnie może oglądali wcześniej, pół roku temu jeszcze, bo tak jak mówię, przez ponad pół roku nie było odcinka, ale to później powiem dlaczego. Teraz mam nadzieję powracam już na stałe. Ale to też zależy od tego, jak się będą filmiki przyjmować i tak dalej, ale teraz jest nowy farming, jest radocha wielka z tego, więc no, myślę, że na tym odcinku jednym się nie skończy. I tak, tak jak w 19 pewnie niektórzy kojarzą, była seria Postępowy Rolnik i tutaj no, nie zrobiłem takiego zakończenia jej i tak dalej, no bo też tak to zostało urwane w pewnej części. To nie było, bo ja też tam nie grałem tak bardzo dużo nad tym, ale tutaj od samego początku zaczynam, ruszam z tą serią Farmingu 22. Zasady są te same, czyli po prostu rozwijanie się, granie w realny sposób i tak dalej. Na oryginalnych maszynach, chyba że są to mody od Giant Software albo ewentualnie jakieś tam mody z ModHuba, nie licząc skryptów, bo skrypty mogą być dowolne. Nawet z innych stron, ponieważ skrypty to tak po prostu urealnienie gry, ale na tą chwilę jeszcze żadnych modów nie mamy, więc to jest też kolejny argument do tego, by się nacieszyć tym, co nam farming daje pierwotnie, w pierwotnej wersji, a jest się czym cieszyć naprawdę. Jest mega dużo nowości. Tutaj już nam się ładnie prezentuje polska marka, czyli Unia, silosy Unii. I tutaj, tak jak mówię, w Farmingu 19 grałem na europejskiej mapce w Felsbrunnie. Tutaj dla odmiany jakoś bardziej mnie urzekła ta amerykańska Erlengrad. Nie, przepraszam, nie Erlengrad, ELMCREEK. Erlengrad to była ta z Alpina. I tak, no tutaj postanowiłem, że nie będę nic zmieniał na razie. Żadnych maszyn nie będę, że tak sprzedaję czy coś, bo mi to nie pasuje, to tak po prostu będę grał tym, co mi Giants tak jakby da, co Giants tak jakby daje na początek, więc nie będę tutaj manewrował w żadnym coś, że będę sprzedawał od razu jakąś maszynę, nawet nic z nią nie robiąc. Nie, mimo iż że są traktory średnie, spore, to te małe, które są, to na pewno zostaną przeze mnie użyte. Jeśli nie tu, to na innych seriach, ale tutaj również ich sporo zostanie użytych, głównie przy przetwórstwie i przy sadownictwie. Ale tak, no tutaj mamy tego John Deere'a z obciążnikiem i z Z Gruberem. Czyli po prostu myślę, że jeśli tam ktoś oglądał wcześniejsze odcinki już z Farminga 22 albo już grał nawet, no to wie, że tutaj mam jeszcze pick-upa, tutaj wózek do naszego kombajnu, do naszego toplinera, Deutza, który tam właśnie stoi. Będziemy z niego zaraz korzystać. I tutaj mamy przyczepę Welgera, no i tego Fergusona, z czego się bardzo cieszę, że mamy same takie maszyny starsze na początek. Tak jak tego John Deere'ka tutaj, też z obciążnikiem i z siewnikiem, który ma od razu bronę mechaniczną, jak on się tu nazywa, Hobart, chyba tak to się czyta. Czyli tak, my tutaj w dzisiejszym odcinku będę chciał się skupić, tak jak mówię. Przede wszystkim to pokazałem Wam co, gdzie i jak. A teraz idę do naszego kombajnu, do naszego cudownego toplinera i zaczynamy żniwa pszenicy od tego tutaj pola. O, jeszcze teraz sobie za pamięci wezmę, zmienię w ustawieniach, żeby niszczenie plonów sobie wyłączę. Kamienie w polu włączone, wapno włączone, tutaj co ja tu miałem? A, to miałem wyłączyć, dobra. I to wszystko. I rozkładamy. Ale naprawdę, tutaj mam wrażenie, że ten kombajn to on ze mną tutaj zostanie na pewno na dłuższy czas. Mimo iż mam w planach, żeby zakupić drugi kombajn później, to myślę, że tego nie sprzedam, tylko po prostu dokupię drugi, tak żeby żniwa szły później, ale to jest szybciej, ale to dopiero jest w późniejszej perspektywie, więc teraz zaczynamy i wsłuchajcie się w ten piękny dźwięk, bo dźwięki Farmingu 22 są naprawdę piękne. I tutaj ten super taki, można powiedzieć, efekt, <laughs> nie efekt, gdzie mamy nie to, że od razu on idzie na takie obroty, tylko tutaj jest ten taki stopniowy system wchodzenia na to. I jeszcze co mnie tu mega cieszy, to to, że mamy skrzynię biegów, dlatego patrzcie jak o, ruszamy i zaraz, a nie, tutaj nie przerzuci, bo jedziemy tym wolniejszym. Słomę postanowiłem, że sobie zostawię, ponieważ sobie myślę, że jeśli nie zakupię, to raczej wypożyczę tylko przyczepę samozbierającą.
Bo też na razie nie jest mi potrzebna, żeby kupować, a jak sobie przeliczyłem, to i tak wyjdę na plus ze sprzedaży tej słomy. Ale no i też będę miał przy okazji jakieś urozmaicenie, że nie tylko jedno i to samo. W sensie nie, że jedno i to samo, po prostu, że tak zetnę i bym miał po prostu spokój i no i bym już nie miał co zbierać, a tak to przynajmniej będzie jakaś fajna akcja się szykować. No myślę, że tutaj szybko pójdzie, bo tutaj to jest malutkie pole, jak widzicie. Na tej drugiej mapce, tej europejskiej, to tam są większe te pola ogólnie. Ale i też to był taki jakby powód, dla którego wziąłem tą mapkę, ponieważ zobaczcie, tutaj to pole zdążę obmucić w tym odcinku. Zdążę to wysypać i jeszcze jak się uda, to obskoczymy, zgruperujemy tam to pole, tak żeby już w następnym odcinku no w sumie nie siać, no bo jeszcze mamy sierpień, bo tutaj jest sezon ogólnie, jakby ktoś nie wiedział. Ogólnie można go wyłączyć, ale ja go mam włączonego. Jeszcze tam nie ustawiałem przy nim nic, po prostu jest, że mamy sierpień, także no tutaj w następnym odcinku myślę będzie to zbieranie tej słomy i coś się będziemy brali, a jeszcze przede wszystkim będę musiał kupić rozsiewacz do wapna, bo na pewno będę musiał te wszystkie pola wapnować tutaj, które mam. Dodatkowo co bym jeszcze, pług muszę kupić, to już mam takie dwa wydatki pewne. Rozsiewacz, pług i myślałem, żeby drugą przyczepę dokupić, tylko jeszcze nie wiedziałem jaką. Widziałem, że na oficjalnej stronie farminga wyszła ta Strautmanka jednoosiowa. Ogólnie tak przerwę, patrzcie się, sarny. Czyli ta nowość w farmingu. Teraz polecę za tą sarną, zobaczę gdzie ona będzie uciekać. Ja cię kręcę, to fajnie wygląda. No i tutaj właśnie będzie dobra, tutaj one tędy przeleciały. Myślałem, nie, jednak mogą przelatywać przez siatkę. A, czy one latają wszędzie, <laughs> nawet i przez budynki, dobra. Nie, bo chciałem sprawdzić ogólnie, jak one tu będą się zachowywać przy tych obiektach, szczególnie tych kolidujących, które kolizje mają, ale widocznie im tam nie robi, czy mają kolizję, czy nie, po prostu sobie przelecą. Ale ogólnie spoko, że do farminga dodali takie coś, bo jednak brakowało tego, żeby to otoczenie było żywsze. W 19 fajnym bajerem było to, że dodali te ptaki, one bardziej takie kruki przypominały, które latały. Tutaj ptaka jeszcze żadnego nie widziałem.
Mimo że już łącznie z 2 godziny mam przegrane w tego farminga. Ale myślę, że skoro sarny są, no to i ptaki tu powinny być, tylko że jeszcze może mniej umniejszono ich trochę, że jest ich mniej po prostu i dlatego ich tak nie widać, bo w 19 to ich jednak sporo było. I tak powracając do tematu gospodarki, tak jak mówiłem na początku, nie będę chciał żadnych maszyn teraz zmieniać, będę po prostu dążył do tego, żeby tylko dokupować. Jedyne, co bym chciał zmienić, to chyba bym sprzedał tą tutaj stodołę amerykańską, bo mimo iż jest to mapka amerykańska, no to wiadomo, że i amerykańskie budynki muszą być, ale tak szczerze mówiąc mi te amerykańskie stodoły jakoś tak średnio się podobają, dlatego też sprzedam ją, tamtą wiatę zostawię, a później na przykład, a za te pieniądze, co sprzedam tą stodołę, kupię po prostu wiatę na maszyny i tutaj ustawię. Też widziałem tutaj w ogóle budowanie farmingu 22 to jest taka cudna rzecz, że szok, że no zresztą <clears throat> co ja wam będę mówił, albo sami żeście już widzieli, albo zobaczycie na jakichś odcinkach na YouTubie, bo też nie jest tak, że mamy po 3-4 budynki na przykład w jednej kategorii, tylko tak jak tych wiat czy czegoś, no to obór, to jest już naprawdę taka masa jest tego, że tutaj nie trzeba na żadne modyfikacje czekać, żeby wyszły, bo z tego, co jest w farmingu, można sobie naprawdę mega fajną gospę zbudować. Więc ja sobie z tego skorzystam. Też kształtowanie terenu teraz jest fajnie, można nie tyle poprawione, co po prostu zmienione w sposób, który mi się podoba akurat. Bo też będę musiał go użyć, bo jak się tą stodołę usunie, to taki dół tam zostanie, bo ona ma tak coś w stylu piwnicy, że właśnie jak się ją sprzeda, to ten dół taki tam zostanie. Ale to się wtedy wygładzi i będzie git. Też zacząłem grać na singlu, ale też nie wykluczam, że później będę chciał z kimś grać. Pierwotny zamysł był taki, że mieliśmy tą serię w trójkę zaczynać, ja i dwóch kolegów, ale jeszcze nie, że tak powiem, Problemy techniczne niezwiązane z farmingiem, głównie tu chodzi o internet. Trochę można powiedzieć pokrzyżowały plany i na razie, tak jak mówię, chciałem zacząć tą serię, żeby nie czekać nie wiadomo ile, tylko później zobaczymy w sumie teraz. Jak się wciągnę, to może sam będę nagrywał, albo jak któryś, choćby jeden dałby radę, to wtedy fajnie by było jakby, żeby to podganiać tutaj, bo tak jak teraz jest malutko, to daję sobie radę, ale później jak będzie tego więcej, no to już może być ciężej to wszystko obrobić. Tyle, że tutaj też fajnie jest z pracownikami. Słyszałem dwa zdania, że pracownicy są fajnie zrobieni, a drugie zdanie to było takie, że pracownicy po prostu dalej popełniają te same błędy, na przykład przy zasiewie czegoś, czy przy orce, ale no zobaczymy, jak to wyjdzie. A teraz jeszcze chcę wam pokazać, żebyście usłyszeli ten dźwięk, jak będę gasił kombajn. O, i tutaj takie, ja wam mówię, jak mi się podoba strasznie te dźwięki, jak mi się te dźwięki w tym toplinerze podobają, to jest szok i niedowierzanie, bo to jak to wyglądało w 19, jak wygląda w 22, to serio, to jest różnica, że tam, że zobaczcie, tutaj taki prosty przykład, że co z tego, że jechałem, o, miałem 7 na godzinę, jechałem chyba jedynką tutaj, ale to nie było takie jechanie na takim słabym gazie, że to nie jest tak, że jakbym jechał 20, to już byłby gaz mocniejszy, a jadę, że 7, to jest taki słabszy. Po prostu jak mam wbite, że tyle i nie szybciej, to on i tak jedzie i tak trochę jest piłowany na tym gazie i to mi się tak mega podoba, że to jest naprawdę <laughs> szok, jak mi to się <laughs> podoba. Dobra, o, już sypię, myślałem, że coś nie chcę sypać. No i to wysypiemy i tak, tej pszenicy nie będę chciał sprzedawać, bo będę chciał od razu pójść w kury, żeby tu jakoś dość szybko starać się, żeby iść do przodu, bo jednak samemu najpewniej będę grał na razie, więc żeby to nie było wszystko takie monotonne, ale też i no z drugiej strony pasuje też od razu już coś iść, a nie czekać, bo później wszystko na raz to też się nie zrobi, tak jakby się chciało tak fajnie.
No, zaczepianie headera jest chyba wgrane. To fajnie. Mówiłem o czymś <laughs> i zapomniałem o czym mówiłem, ale dobra, mniejsza z tym. Ważne, że bo się zaskoczyłem tym, że tutaj ten header ma... Znaczy ten wóz, że wózki mają tą funkcję zaczepiania headeru. Tutaj. O, przyblokowałem się. Ej, no co jest? O dobra, bo ja tutaj muszę jakoś większy nawóz wziąć. Dobra, i później schowam sobie ten header. Później i tak. W sumie to nie wiem, czy się brać teraz za to gruberowanie, albo wiecie co? Zrobimy to w ten sposób, że gruberowanie zrobię już w następnym odcinku razem ze zbieraniem słomy. A w dzisiejszym odcinku to już byłoby wszystko, więc jeżeli Wam się odcinek spodobał, to dajcie łapkę w górę. Możecie zostawić subika, to jest mega motywujące. Dla kogoś są bardziej łapki motywujące, dla mnie akurat subiki są bardziej motywujące. No i też choćby dlatego, że jak będę miał większą motywację, będzie więcej odcinków z Farminga 19. Też sorki, że ogólnie trochę się mi język plątał jeszcze w tym odcinku, ale tak jak mówię, pół roku przerwy zrobiło swoje. A i wcześniej zresztą mało nagrywałem gameplayów, więcej timelapsów było. Czyli tak, dobra, czyli w tym odcinku to już byłoby wszystko i do następnego odcinka. Na razie, cześć!